Uzi namówił mnie, żeby zejść do rzeki. Mam nadzieję, że wrócimy stamtąd. Znaczy ja wrócę, bo on na pewno. Schodzimy. Nie ciągnie mnie z góry, to dobrze. Jest uważny i czeka na mnie. Jest gorąco i chce mu się na pewno pić. O! I właśnie o to chodziło. Mam nadzieję, że coś będzie widać, bo stoję pod słońcem. Nie, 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 w to błoto nie. Tu chodź, tu jest taki ładniejszy brzeg. A czekaj, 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 nie plączemy się już. Schłodziłeś się? Jeszcze jedno podejście. Jak widać, nie boi się wody. Nie skacze po wyjściu z wody na ludzi. O, a teraz pomaga mi wydostać się. No, szukaj drogi, sztok. On jest naprawdę, wychodź, wychodź, wychodź. Tak, dobry piesek. Naprawdę psem do ułożenia. Bezkłopotliwym, jeżeli poświęci mu się dużo czasu. Uzi, do mnie. Tak, siad. Waruj. Dobry Uziś, dobry. Idziemy dalej.